Lepiej mieszkać razem z rodzicami czy osobno?
Make it ooze with the unthinkable. Don't stop till you come first. Life's so unpredictable. Take control of what you're worth. Wasting time's forgivable, but nobody wants to grow old. Baby, you'll be fine.
W wielu polskich miastach i wsiach stoją wielopokoleniowe domy, w których mieszkają tylko dwie osoby, rodzice. Dzieci uciekają, żeby żyć na swoim. Wobec tego te duże domy stają się puste i nieopłacalne, bo są drogie w utrzymaniu. Dziś zadamy kłam tej tradycji i pokażemy duży dom, w którym na trzech kondygnacjach mieszka jedna rodzina.
Dom jest zamieszkiwany przez nas na poddaszu, natomiast piętro zajmują moi rodzice, a parter mój brat razem ze swoją żoną. Dom pierwotnie był typową PRL-owską kostką, natomiast wiele lat temu moi rodzice stwierdzili, że fajnie by było dać też przestrzeń do zamieszkania przez jedno ze swoich dzieci bądź więcej. Dobudowali poddasze razem z klatką schodową. Dom zyskał jak gdyby dodatkową kubaturę, w którą w ostateczności chyba wykorzystaliśmy na maksa.
Poddasze sprzyja wykończeniu wnętrza w stylistyce loftowej i nie inaczej jest w tym właśnie przypadku, ponieważ mamy tutaj najsilniejszy środek wyrazu tego stylu, czyli cegłę. Stara cegła rozbiórkowa z pobliskiego budynku gospodarczego praktycznie buduje nam tutaj każdą ścianę działową, ale kiedy zrobimy kilka kroków ze strefy wejściowej do salonu, to otworzy nam się sklepienie, gdzie widzimy także jętki i tym samym efekt loftowości tego wnętrza jest jeszcze bardziej podbity, ale z drugiej strony przełamany, chociażby poprzez ten oto mebel, czyli stary kredens babci, a także kącik historyczny, ponieważ w tym miejscu znalazł się skrawek gazety Wolność, gazety Armii Radzieckiej z 1947 roku. Pierwotnie w tym miejscu znajdowało się jedynie okno, ale jako że miło jest o poranku wyjść na zewnątrz i cieszyć się aromatem kawy w promieniach słońca, to powstał tu balkon i drzwi tarasowe. Uderzające jest to, jak wiele światła naturalnego wpada na to poddasze, a to za sprawą trzech okien dodanych do połaci dachu. Ale tutaj mamy także popis kunsztu i zdolności manualnych właścicieli poprzez stolik kawowy, RTV i półkę, które zostały wykonane przez nich samodzielnie. Znalazł tu się także bardzo silny akcent kolorystyczny, który dominuje w przestrzeni dziennej całego mieszkania. Chodzi o tę oto sofę, a właściwie narożnik, który wydziela nam jadalnię od salonu.
W jadalni stare spotyka się z nowym, jak chociażby z tym sześcioosobowym stołem zbudowanym przez Kasię i jej męża. A stary z kolei jest mebel w rogu, czyli szafka z witrynką, która należała do babci naszej bohaterki. Przechodząc do kuchni, mamy taki oto wysoki blat barowy. Można tu wygodnie zasiąść na hokerze i na przykład rozmawiać z osobą, która przygotowuje posiłek. A później ten blat zasłoni nam bałagan powstały w kuchni i nie będziemy go widzieli z perspektywy jadalni. W przestrzeni tej oto, gdzie jestem, mamy pierwszoplanowego bohatera. Kredens, czyli śląski byfyj. W nim przechowywało się zazwyczaj żywność i naczynia. To element stały wyposażenia każdej śląskiej kuchni. Niektóre egzemplarze, tak jak ten, miały bardzo ciekawy wynalazek. Taki oto wysuwany blat roboczy, gdzie można było również przygotowywać posiłki, na przykład pokroić chleb. Co oczywiste, ten mebel nie zawsze wyglądał w ten oto sposób. Nasza bohaterka rozebrała go do najmniejszej śrubki, odnowiła każdą część i tym samym nadała mu drugie życie.
I used to know what it took to love you. Gave you fever much higher than the bayous in June.
Przechodząc do sypialni, warto zwrócić uwagę, jak zbudowano tu ściany działowe z uwzględnieniem klasycznego nadproża. To bardzo ładny detal architektoniczny tego wnętrza. A w sypialni poza szerokim łóżkiem mamy pewną cechę nierozerwalnie połączoną z każdym poddaszem. Chodzi o skosy i o problem wykorzystania tej przestrzeni. Tutaj sprytnie ją zagospodarowano na taką oto niewielką garderobę, ale jak powiedziałem, jest niewielka. Na szczęście po drugiej stronie pokoju znalazła się pojemna szafa, a za nią kolejne pomieszczenie bliźniacze do tego, aczkolwiek takie pomieszczenie, które jeszcze szuka swojej funkcji i nie zostało jeszcze wykończone. Ostatnie pomieszczenie, czyli łazienka, ale tutaj właściwie możemy spokojnie powiedzieć, że to salon łazienkowy. Zwróćcie uwagę, jak jest przestronny. Jako że wymiary pozwoliły tu na dużą zabudowę, znalazły się także dwie umywalki dla pani i pana domu. A także sprytnym zabiegiem było dodanie w tym miejscu okna dachowego, które daje nieco więcej przestrzeni, ale także doświetla nam tę łazienkę, ponieważ to małe okno z pewnością by nie spełniło tej funkcji. Z łazienki możemy przejść do ostatniego pomieszczenia znajdującego się za tymi drzwiami. To kotłownia i pomieszczenie techniczne.
Mieszka nam się bardzo dobrze, z tego względu, że nasze mieszkanie jest dość niezależne. Mamy swoją klatkę schodową, mamy osobne wejście, z tego tytułu gdzieś tam nie wchodzimy sobie jak gdyby w paradę. Pomieszczenia są dość dobrze zorganizowane i dzięki temu tak naprawdę trzy rodziny mogą w tym domu niezależnie funkcjonować. W przestrzeni użytkowej mamy 77 metrów kwadratowych, ale tak naprawdę całość poddasza wraz z klatką schodową to jest 100 metrów.
Kiedy opuszczamy rodzinny dom, szybko chcemy być na swoim, czyli budujemy dom, kupujemy mieszkanie lub je wynajmujemy. W każdym z tych wariantów, o ile nie jesteśmy dzieckiem naftowego giganta, musimy liczyć się z ratą w wysokości kilku tysięcy złotych. Czy tańszą i lepszą alternatywą jest mieszkanie z rodzicami?
Zdecydowaliśmy, że jednak tego kredytu nie będziemy brać z tego względu, że chcieliśmy wykorzystać potencjał, który dało nam życie, tak? Czyli przestrzeń, którą zaaranżowali, a przynajmniej dali jej początek moi rodzice. Postanowiliśmy ten temat pociągnąć. Dzięki temu udało nam się je wykończyć za gotówkę, bezkredytowo, co daje nam możliwości do tego, żeby myśleć o tym w przyszłości, kiedy chcielibyśmy już osiąść tak naprawdę na wiosce, takiej prawdziwej, no mamy ku temu możliwości. Teraz.
Początkowo strychy służyły do celów gospodarczych, jako składziki, suszarnie ubrań, żywności. Pełniły też ważną funkcję buforu termalnego w miesiącach zimowych i letnich. Z czasem zaczęto tam dodawać pomieszczenia mieszkalne, tak zwane facjatki, a dzisiaj nikogo już nie dziwi zabudowane i zamieszkane poddasze. Ba, nawet jest to ciekawe wnętrze ze względu na odsłonięte elementy konstrukcyjne budynku. Czy mieszkanie na poddaszu jednak wiąże się z pewnymi niedogodnościami?
Minusem, jeśli miałabym jakieś wymienić mieszkania na poddaszu, może być to, że tak jak my jesteśmy na drugiej kondygnacji, jest po prostu wysoko i czasem noszenie tych zakupów bywa uciążliwe. A w okresach letnich też trzeba zwrócić uwagę na to, że czasami potrafi być gorąco, dlatego warto gdzieś tam przy projektowaniu takiego miejsca już założyć w budżet założenie klimatyzacji i odpowiedniej izolacji dachu, która na pewno nam te skutki upałów zminimalizuje.
Blat w kuchni, w łazience, stolik kawowy, stół w jadalni, postarzenie elementów drewnianych. Kasia i jej mąż włożyli mnóstwo serca i swojej pracy w wykończenie tego wnętrza i wskutek tego udało im się zaoszczędzić dużo pieniędzy. Ile wobec tego wydali na aranżację tego poddasza?
Pracę rozpoczęliśmy w 2019 roku. Generalnie wykończenie całości zajęło nam około 3 lat. Zamknęliśmy się w budżecie 140 tysięcy, z czego najwyższym kosztem było przygotowanie dachu wraz z nowymi gontami, wycięciem otworów na nową stolarkę okienną i ociepleniem.
Bardzo podoba mi się postawa Kasi i jej męża, ponieważ dzięki temu rozwiązaniu uda im się zaoszczędzić pieniądze, które później przeznaczą na budowę swojego domu.
Look at people running to and fro. So busy, but they got nowhere to go. Building up their palace.